Dziś rozpoczyna się dwudniowe posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej. Posiedzenie, które, jak się oczekuje, przyniesie obniżkę stóp procentowych w Polsce o 50 punktów bazowych. Za taką decyzją przemawia przede wszystkim obserwowany w kwietniu wyraźny spadek inflacji, spadek, który rozpoczyna nam powrót inflacji do celu i nie jest wykluczone, że ten cel inflacyjny definiowany jako 2,5% plus minus 1 punkt procentowy zostanie osiągnięty już w lipcu. Decyzję w sprawie stóp procentowych inwestorzy poznają w środę w godzinach popołudniowych. Oczekuje się również, że ta decyzja, ta obniżka stóp procentowych rozpoczyna cały cykl luzowania polityki monetarnej w Polsce. W tym roku stopy procentowe powinny łącznie spaść o minimum 100 punktów bazowych. Pytanie pozostaje tylko takie, w jakich krokach to nastąpi. Rada Polityki Pieniężnej powinna kontynuować cięcie stóp procentowych w roku 2026, więc łącznie w 2 lata stopy procentowe w Polsce prawdopodobnie zostaną obniżone minimum o 200 punktów bazowych.